Chwała Bogu, drodzy bracia i siostry. Otwórzmy sobie drugi list apostoła Pawła do Koryntian, piąty rozdział i będziemy czytać od początku. Wiemy bowiem, że jeśli ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie, mamy budowlę od Boga, dom w niebie, nie rękoma zbudowany, wieczny. Dlatego też w tym doczesnym wzdychamy, pragnąc przyoblec się w domostwo nasze, które jest z nieba. Jeśli tylko przyobleczeni, a nie nadzy będziemy znalezieni. Dopóki bowiem jesteśmy w tym namiocie, wzdychamy, obciążeni, ponieważ nie chcemy być zawleczeni, lecz przyobleczeni, aby to, co śmiertelne, zostało wchłonięte przez życie. A tym, który nas do tego właśnie przysposobił, jest Bóg, który nam też dał zadatek ducha. Więc też zawsze jesteśmy pełni ufności i wiemy, że dopóki przebywamy w ciele, jesteśmy oddaleni od Pana, gdyż w wierze, a nie w oglądaniu pielgrzymujemy. Jesteśmy więc pełni ufności i wolelibyśmy raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Pana. Przeczytaliśmy bardzo ważne słowa, które napisał apostoł Paweł. On porównał nasze te ciała do namiotu. My wiemy, że namiot nie jest budynkiem, namiot jest nietrwały, wystarczy jakaś burza, zawierucha i nie ma namiotu. Poleciał. Tak wyglądają też nasze ciała. Ale tutaj apostoł spodziewa się tego, że będziemy mieć inne mieszkanie przygotowane przez Boga. To będzie trwałe mieszkanie, wspaniałe mieszkanie. Tu on pisze, że w tym namiocie wzdychamy, obciążeni, ponieważ nie chcemy być zawleczeni, lecz przyobleczeni. Co to znaczy być przyobleczeni? W trzecim wersecie tutaj przeczytaliśmy, jeśli tylko przyobleczeni, a nie nadzy będziemy znalezieni. My mamy darowaną białą szatę, która przedstawia sprawiedliwe uczynki świętych. O tym jest napisane w dziewiętnastym rozdziale Objawienia Jana. Ja to przeczytam. Będę czytał od wersetu szóstego. I usłyszałem jakby głos licznego tłumu i jakby szum wielu wód, i jakby huk potężnych grzmotów, które mówiły: Alleluja, oto Pan Bóg nasz Wszechmogący objął panowanie. Weselmy się i radujmy się i oddajmy Mu chwałę, gdyż nastało wesele baranka i oblubienica Jego przygotowała się. I dano jej przyoblec się w czysty, lśniący bisior, a bisior oznacza sprawiedliwe uczynki świętych.
My wiemy, że oblubienicą Pana Jezusa jest Jego Kościół. My jesteśmy Jego oblubienicą. I my musimy być przyobleczeni w ten bisior. Bisior to była taka biała, lniana szata. My zostaliśmy usprawiedliwieni. Oczywiście sami o własnej sprawiedliwości byśmy nigdy nie mogli dostać się do nieba, bo napisane jest, że nasze sprawiedliwości są jak szata splugawiona. Tak pisze w księdze proroka Izajasza. Nasze wysiłki, nasze dobre uczynki są niewystarczające, aby się zbawić. Ale napisane jest w liście do Rzymian w piątym rozdziale, że będąc usprawiedliwieni z wiary, pokój mamy z Bogiem. Przez wiarę zostaliśmy usprawiedliwieni. I tam apostoł Paweł daje za przykład Abrahama, który został usprawiedliwiony przez wiarę, nie przez swoje uczynki. Oczywiście on starał się żyć jak najlepiej, ale gdybyśmy nawet jak najlepiej żyli, to nasze uczynki nie będą wystarczające, aby się zbawić. My wiemy, że Mojżesz był, ja bym powiedział, w Starym Testamencie najbardziej oddanym, najbardziej świętym człowiekiem, ale nie wszedł do ziemi obiecanej. Dlaczego? Dlatego, że dopuścił się jednego grzechu. Wtedy Bóg mu powiedział, nie wejdziesz do ziemi obiecanej, ponieważ mnie nie uczciłeś przed narodem izraelskim. Wtedy, kiedy oni szemrali przy wodach Meryba, on się zdenerwował i uderzył laską w skałę i powiedział, czy z tej skały mogę wam wypuścić wodę? Zabrakło mu tutaj wiary, a też ten naród bardzo go denerwował. Ten naród oczywiście był krnąbrny, jak to napisane jest, twardego karku. Wiemy, że nawet taki człowiek, który rozmawiał twarzą w twarz z Bogiem, taki człowiek jak Mojżesz, nie wszedł do ziemi obiecanej. Ale my otrzymaliśmy tą białą, lśniącą szatę. To jest wspaniałe, że my możemy właśnie otrzymać taką szatę. A ponieważ otrzymaliśmy taką szatę, to możemy wejść wtedy na wesele baranka. Pamiętacie ten przykład z Ewangelii, kiedy Pan Jezus powiedział przypowieść, że było wesele i tam na tym weselu znalazł się człowiek, który był nieodziany w szatę weselną. Nie miał właśnie tej szaty, która była wymagana, aby tam wejść na to wesele. I co się stało z nim? Tam gospodarz powiedział, zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go w ciemności zewnętrzne. Najpierw zapytał się go, jak tu wszedłeś? Bo nie można wejść do nieba właśnie o własnej sprawiedliwości. I to jest taki przykład dla nas, że my musimy być przygotowani. Musimy mieć właśnie tą białą szatę. Zacząłem czytać, że dla nas jest przygotowane inne ciało. Przygotowane jest coś trwałego.
Nie będzie to ten namiot taki, jaki teraz mamy, to nasze ciało właśnie jest tym namiotem, jeśli tylko będziemy przyobleczeni, a nie nadzy. Wiemy, że kiedy pierwsi rodzice zgrzeszyli w raju, to zobaczyli, że są nagimi. Nagość właśnie przedstawia utratę sprawiedliwości. Więc my musimy być przyobleczeni, żebyśmy tam mogli się znaleźć. Tutaj w tym namiocie my wzdychamy. Apostoł tutaj pisze jeszcze w ósmym wersecie: jesteśmy więc pełni ufności i wolelibyśmy raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Pana. W języku angielskim, w Biblii angielskiej jest napisane absent from the body and present with the Lord. Tak tam jest przetłumaczony ten werset. I tutaj już też przeczytaliśmy, że my wiemy, że dopóki przebywamy w ciele, jesteśmy oddaleni od Pana. W naszych ciałach nie możemy oglądać Boga, który jest święty, który jest potężny. Nasze ciała by tego nie wytrzymały. Ale dla nas są przygotowane inne ciała. To będą wspaniałe ciała. I wtedy już nie będziemy oddaleni od Niego, ale będziemy bezpośrednio patrzeć na Jego twarz. Będziemy takimi jak aniołowie. Przeczytam to. O tym jest napisane na przykład w Ewangelii Marka w dwunastym rozdziale. Tam saduceusze byli ciekawi, nie mogli pogodzić się z tym, nie mogli po prostu zrozumieć, jak to może być po zmartwychwstaniu, że na przykład tam jedna kobieta była żoną siedmiu mężczyzn, którzy kolejno umierali. Znacie tą historię? Ja to przeczytam. Dwunasty rozdział Ewangelii Marka i od wersetu osiemnastego czytamy. Przyszli do niego saduceusze, którzy mówią, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go, mówiąc: Nauczycielu, Mojżesz napisał nam, jeśli by czyjś brat umarł i pozostawił żonę i nie pozostawił dziecka, wówczas brat jego powinien ją pojąć za żonę i wzbudzić potomstwo bratu swemu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie zostawił potomstwa. Wtedy pojął ją drugi, ale i on umarł, nie pozostawiwszy potomstwa. Tak samo i trzeci. I tak pojęło ją siedmiu braci i nie pozostawili potomstwa. W końcu po wszystkich zmarła także i ta niewiasta. Przy zmartwychwstaniu, gdy powstaną z martwych, którego z nich żoną będzie? Bo siedmiu miało ją za żonę. Odpowiedział im Jezus: czy nie dlatego błądzicie, że nie znacie pism ani mocy Bożej? Albowiem gdy powstaną z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić, lecz będą jako aniołowie w niebie.
My będziemy takimi jak aniołowie w niebie. O tym, że będziemy takimi jak aniołowie i nie tylko takimi jak aniołowie, ale będziemy podobni do Chrystusa, pisze nam Jan w swoim liście. Przeczytajmy sobie pierwszy list Jana, trzeci rozdział, początkowe wersety. Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. Umiłowani teraz dziećmi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Lecz wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. Teraz w tych ciałach, w tym namiocie, który jest ograniczony pod każdym względem, nie możemy oglądać Boga takim, jakim On jest. Ale przyjdzie czas, gdy otrzymamy właśnie te ciała chwalebne, nowe ciała, to będą ciała duchowe. Wtedy będziemy mogli ujrzeć Boga w Jego chwale. Napisane jest, że ciało i krew Królestwa Bożego nie odziedziczą. Więc przeczytamy sobie o tym jeszcze później, ale teraz przeczytajmy też z listu do Filipian z pierwszego rozdziału. Tam apostoł Paweł pisze też na ten temat. List do Filipian, pierwszy rozdział, od dwudziestego pierwszego wersetu czytamy. Albowiem dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć zyskiem. On wiedział, jakie ciało otrzyma. Miał to objawione. On wiedział, że śmierć dla niego będzie zyskiem, bo otrzyma właśnie to nowe ciało, to wspaniałe ciało duchowe. I dalej czytamy. Lecz jeśli życie w ciele jest dla mnie owocem mojej pracy, to nie wiem, co mam wybrać. Jedno i drugie mnie naciska lub pociąga. Chcę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Lecz pozostać w ciele jest bardziej potrzebne ze względu na was. To słowo właśnie tam jest w oryginale chcę odejść. My odchodzimy z tego świata, idziemy do Pana. Zostawiamy to ciało, a otrzymujemy inne ciało, wspaniałe ciało. I przeczytamy sobie też o tym ciele w piętnastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Będziemy czytać od wersetu trzydziestego piątego. Ale powie ktoś, jak bywają wzbudzani umarli i w jakim ciele przychodzą. Niemądry, to co siejesz, nie ożywa, jeśli nie umrze. A to, co siejesz, nie jest przecież tym ciałem, które ma powstać, lecz gołym ziarnem, może być pszenicznym, może jakimś innym. Ale Bóg daje mu ciało, jakie chce. A każdemu z nasion właściwe jemu ciało. Nie każde ciało jest jednakowe, bo inne ciało jest ludzkie, a inne zwierząt, jeszcze inne ciało ptaków i inne ryb.
I są ciała niebieskie i ciała ziemskie, lecz inny jest blask niebieskich, a inny ziemskich. Inny blask słońca, a inny blask księżyca i inny blask gwiazd, bo gwiazda od gwiazdy różni się jasnością. Tak też jest ze zmartwychwstaniem. Co się sieje jako skażone, czyli ulegające zniszczeniu, bywa wzbudzone nieskażone, czyli niezniszczalne. Sieje się w niesławie, bywa wzbudzone w chwale. Sieje się w słabości, bywa wzbudzone w mocy. Widzimy, tak to wygląda ten nasz namiot. On jest słaby. Bóg nas stworzył z prochu ziemi i my należymy do tej ziemi. Jesteśmy zasiani w niesławie, ale wzbudzeni będziemy w chwale. Warunek jest taki tylko, żebyśmy nie znalezieni byli nagimi, żebyśmy mieli tą białą szatę. Wtedy będziemy mogli tam właśnie wejść. Sieje się w słabości, bywa wzbudzone w mocy. To nasze ciało, chociażbyśmy nie wiadomo jak ćwiczyli, jakąś kulturystykę uprawiali, to nie osiągamy takiej mocy, jaką mają aniołowie. A my wiemy, że Bóg ma jeszcze większą moc, On jest silniejszy. No porównajmy sobie, jak Bóg udzielał swojej mocy niektórym ludziom. Na przykład w Starym Testamencie udzielił Samsonowi. To nie była jego naturalna moc. Widzimy, co on mógł robić. Wyrwał bramę miasta. To wiecie, jaka brama miasta jest ciężka. Zamknięta ona była. On wyrwał razem z tymi zawiasami, z tymi zaworami i poniósł na górę. Ale wiemy, że anioł zabił sto osiemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy asyryjskich, którzy chcieli zdobyć Jerozolimę. Też aniołowie mogli bronić Pana Jezusa wtedy, jak Jego pojmali. Piotr zaczynał bronić Pana Jezusa, ale Pan Jezus mówi: włóż swój miecz do pochwy. Gdybym ja poprosił Ojca, to by wysłał więcej niż dwanaście legionów anielskich. Oni by potrafili w ogóle tą ziemię całą zniszczyć w sekundach. My będziemy mieć ciało, które będzie mocne. To będzie ciało duchowe. Czytam dalej czterdziesty czwarty werset. Sieje się ciało cielesne, bywa wzbudzone ciało duchowe. Jeżeli jest ciało cielesne, to jest także ciało duchowe. Tak też napisano. Pierwszy człowiek Adam stał się istotą żywą, ostatni Adam stał się duchem ożywiającym. Wszakże nie to, co duchowe jest pierwsze, lecz to, co cielesne, potem dopiero duchowe. Pierwszy człowiek jest z prochu, z ziemi, ziemskiej. Drugi człowiek jest z nieba.
Jaki był ziemski człowiek, tacy są i ziemscy ludzie. Jaki jest niebieski człowiek, tacy są i niebiescy. Przeto jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, tak będziemy też nosili obraz niebieskiego człowieka. A powiadam wam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. Czyli to, co ulega zniszczeniu, nie odziedziczy tego, co jest niezniszczalne. W tych ciałach my tam nie wejdziemy. Oto tajemnicę wam objawiam. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni, albowiem to, co skażone, musi przyoblec się w to, co nieskażone, a to, co śmiertelne, musi przyoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co skażone, przyoblecze się w to, co nieskażone, i to, co śmiertelne, przyoblecze się w nieśmiertelność, wtedy wypełni się słowo napisane: pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? A żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon. Ale Bogu niech będą dzięki, które nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wspaniałe słowa. Teraz musimy walczyć, bo to ciało kusi nas. Diabeł wykorzystuje nasze uczucia. Jesteśmy atakowani przez moce ciemności, tak jak to napisane jest też w liście do Efezjan. To jest w szóstym rozdziale listu apostoła Pawła do Efezjan. Czytam od jedenastego wersetu. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi, gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dzisiaj widzimy, jakie pokłosie szatan ma w tym świecie. Jak szatan zwodzi ludzi, jak potrafi ich omamić, ale jest zwycięstwo. Chwała Bogu, że my możemy się znaleźć w Królestwie Jezusa Chrystusa. Możemy do Niego należeć teraz. Możemy być nowonarodzeni, możemy otrzymać tego wewnętrznego człowieka. My zostaliśmy narodzeni dwa razy. My, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa i przyjęliśmy Go jako osobistego Zbawiciela. Ja pamiętam, kiedy ja się narodziłem na nowo. Jest napisane, że chociaż ten zewnętrzny człowiek, to znaczy nasze ciało niszczeje, ale ten wewnętrzny odnawia się z dnia na dzień.
Bo ten człowiek wewnętrzny, chociaż my się starzejemy, się odnawia. Oczekujemy tego czasu, kiedy ten namiot będzie w końcu rozwalony, zburzony, a otrzymamy właśnie dla tego wewnętrznego człowieka nowe ciała, duchowe ciała i tam się znajdziemy z Chrystusem. Czy nie warto oddać się Jemu? Czy nie warto uwierzyć w to? Jeżeli ktoś uwierzy, to wtedy doświadczy tego, tak jak apostoł Paweł doświadczył tego. On chciał nawet wyjść z tego ciała i iść na mieszkanie do Pana, bo wiedział, że to jest o wiele lepsze. Ale pozostał jeszcze w tym ciele tutaj dla dobra tych, którzy potrzebowali jego pomocy. On miał wielką misję, wielkie dary miał od Boga i dlatego on był tutaj potrzebny na tym świecie. Ale po jego odejściu, co się stało? Po jego odejściu napisane jest w dwudziestym rozdziale Dziejów Apostolskich. On to przepowiedział, Bóg mu to objawił, co się stanie po jego odejściu. Dwudziesty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Nawet z pomiędzy was samych powstaną mężowie mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą. On wiedział, że potrzebny był na tym świecie, dopóki jeszcze Bóg dał mu siły. My wiemy, że już jak człowiek się starzeje, to nie ma tych sił. Ja odczuwam to, wiecie, ja muszę walczyć z tym, bo mnie się chce odpoczywać. No już mam prawie te siedemdziesiąt siedem lat. Król Dawid dożył tylko do siedemdziesięciu lat. Sprawdziłem niektórych mężów Bożych, którzy byli używani w naszych czasach. To oni nie żyli bardzo długo. Nie dożyli do siedemdziesięciu lat nawet niektórzy. Ale chwała Bogu, że przyjdzie czas, kiedy tam nie będzie starości, nie będzie śmierci. Będziemy wiecznie żyć. Wiecznie znaczy w nieskończoność. To jest coś wspaniałego. Dlatego, wiecie, starajmy się, abyśmy byli przyodzianymi każdego dnia tą białą szatą, bo to nam gwarantuje wejście na ucztę weselną w niebie. Amen. Panie, dziękujemy Ci za to, że mamy taką wspaniałą Ewangelię, że mamy takie wspaniałe obietnice, które nam zostawiłeś, że będziemy podobni do Ciebie, że będziemy tacy jak aniołowie, że będziemy mieszkać w tym miejscu, gdzie już nie będzie mozołu ani bólu, tak jak to napisane jest w objawieniu Jana, że tam nie będzie ani bólu, ani mozołu i śmierci nie będzie, ale będzie wieczna radość. Dlatego cieszymy się z tego powodu. Prosimy Ciebie, abyś jeszcze otworzył oczy duchowe wielu ludziom, żeby przyjęli Ciebie jako osobistego Zbawiciela.
Bo my wiemy, jeśli oni nie przyjmą Ciebie, to wtedy będą musieli być ukarani za wszystkie popełnione grzechy, bo my narodziliśmy się w grzechu. Tak to pisze psalmista, że w grzechu poczęła mnie matka moja, w grzechu się narodziłem, ale chwała Panu, że Ty przyszedłeś i zwyciężyłeś grzech. I również przy Twojej pomocy możemy pokonać grzech, możemy pokonać pokusy, którymi diabeł nas atakuje i możemy być zwycięzcami. Tak apostoł Paweł napisał, że my zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Chwała Tobie, Panie, za to. Niechaj będzie, że właśnie możemy zwyciężyć. Pomagaj każdemu z nas, abyśmy wytrwali do końca, aby nikt z nas nie pozostał, bo ci, którzy pozostaną tutaj na tym świecie z chwilą tego przyjścia, nie zostaną przemienieni, nie będą zabrani razem z Kościołem, razem z oblubienicą i będą musieli ponieść karę. Ale Ty nie chcesz, żeby ktokolwiek znalazł się w tym strasznym miejscu, w piekle. Chcesz, aby wszyscy teraz przyszli po zbawienie, aby wszyscy stali się Twoimi dziećmi, a ten, kto stał się Twoim dzieckiem, ten ma życie wieczne. Chwała Ci za to, niechaj będzie. Amen.